Pierwszego maja prezydent Bierut podejmował w Belwederze przodowników pracy przybyłych z całego kraju. Byli tu i górnicy, i tkacze, marynarze i architekci, nauczyciele i murarze. Serdeczne słowa prezydenta przekażą swoim towarzyszom pracy. Opowiedzą im o tym niezapomnianym dniu. Byliśmy najdroższymi gośćmi. Opowiadaliśmy o naszej pracy, o naszych nadziejach i trudnościach. To są nasze wspólne sprawy, mówił prezydent do górnika Magdaleny Gwozdek, do hutnika Ireny Dziklińskiej, do kolejarza Wiktora Forajtera. Te książki będą wzruszającą pamiątką. Dedykował je premier Cyrankiewicz, dedykował je marszałek Rokossowski. Czy mogło mi się nawet śnić, że będę tańczyła z prezydentem? Opowiadała później Józefa Adamczyk, tokarz z zakładów Strzelczyka. W Belwederskim parku długo nie milkną pieśni i nie ustają tańce. Kończy się dzień pierwszego maja, radosne święto narodu. Ambasador nadzwyczajny i pełnomocny Koreańskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej Choi Ir złożył prezydentowi Rzeczpospolitej listy uwierzytelniające. Bohaterskim zmaganiom narodu koreańskiego z imperialistycznym najeźdźcą towarzyszą najgorętsze uczucia solidarności całego światowego obozu pokoju. Naród polski, powiedział prezydent Bierut, głęboko wierzy w ostateczne zwycięstwo narodu koreańskiego w sprawiedliwej wojnie o wyzwolenie, zjednoczenie i prawo do niepodległego bytu. We wsi Karnkowo w Bydgoskim, jak i w innych wsiach, niewiele o książce wiedziano. Seweryn Skulski jest korespondentem wiejskim. Dobrze pamięta czasy, kiedy obszarnicy polscy prowadzili świadomą politykę ciemnoty. Listonosz Antoni Pniewski obsługuje pięciuset czterdziestu prenumeratorów. Trybuna Wolności przysłała dziś kolejną książkę swej biblioteczki. Seweryn Skulski lubi czytać.
Niemałą już biblioteczkę korespondenta z Karnkowa wzbogaci nowa, ciekawa powieść. Książka dociera pod strzechy, uczy lepszego życia, rozjaśnia świat. Tartak w Sybie w województwie białostockim. Stanisław Sobański i Franciszek Maciejewski byli analfabetami. Rządy burżuazji zostawiły nam w haniebnej puściźnie miliony analfabetów. Po pracy przed robotnikami tartaku otwiera się świat książki. Nauczycielka Zofia Girle umie doradzić lekturę. Dzięki takim kursom do pierwszego marca około miliona osób nauczyło się czytać i pisać. W całym kraju członkowie Z M P udzielają również lekcji indywidualnych. Świadectwo ukończenia kursu to początek nowego życia. siedemnastego maja byli analfabeci złożą swoje podpisy w Narodowym Plebiscycie Pokoju nie krzyżykami, ale pełnym imieniem i nazwiskiem i całym sercem. Niedziela w Nacpolsku. Jak myślicie, ilu chłopów z Nacpolska było przed wojną w kinie? Na pewno bardzo niewielu. Ale czasy zmieniły się. Jak wielkiej trzeba było rewolucji, jak wielkiego przełomu w całym naszym życiu, żeby tu zobaczyć taki właśnie napis. Dzisiaj kino wyświetla film radziecki Torpedowiec nieugięty. Warto pójść. Kierownikiem kina i jednocześnie kasjerem jest Z M powiec Józef Sendrowski. Przed każdym seansem krótka prelekcja na temat filmu. Czesław Sadkowski, również Z M powiec, jest już doświadczonym kinomechanikiem. Film rozpoczyna się.
Do Nacpolska, do tysięcy polskich wsi i miasteczek zawitały nowe dni. Gdynia. W służbę polskiej floty weszły dwa nowe pełnomorskie statki szkolne. Noszą one imiona bohaterów naszej młodzieży Janka Krasickiego i Henryka Rutkowskiego. Mieszkańcy Gdyni przeżywają wielki dzień. Wraz z darem Pomorza i zewem morza nowe statki ruszają do Leningradu, kolebki rewolucji październikowej. Nasz pierwszy rejs do kraju, który wszystkie swe siły oddaje walce o pokój, nazwiemy rejsem pokoju, postanowili załogi. Ostatnie przygotowania. Ostatni posiłek na ojczystym brzegu. Szczęśliwej drogi! Te dzieła są ogromną zdobyczą mas pracujących wszystkich krajów. Pisał je Lenin. W tych księgach zawarła się myśl genialnego twórcy partii bolszewickiej, wodza socjalistycznej rewolucji, organizatora państwa radzieckiego. Stachanowcy leningradzkich zakładów graficznych zakończyli druk trzydziestego piątego tomu dzieł Lenina w nakładzie pół miliona egzemplarzy. Tom zawiera bogatą i różnorodną korespondencję Lenina. Zamyka on czwarte wydanie, najpełniejszy zbiór prac wielkiego nauczyciela klasy robotniczej na całym świecie.
Berlin. W obecności prezydenta Picka i premiera Grotewohla odbył się koncert chóru i orkiestry Polskiego Radia pod dyrekcją Jerzego Gerta. Koncert przekształcił się w żywiołową manifestację przyjaźni i pokoju.